Komputerowe wspomaganie projektowania. Na dzisiejszych zajęciach wykonamy projekt takiej tarczy do piły. Więc tak, tutaj przed zajęciami przygotowane zostały dane. Takie warstwy należy wytworzyć, gdzie E to jest pierwsza litera, taki prefiks, podkreśnik, inicjały, pierwsza litera imienia, nazwiska, podkreśnik i kolejno warstwy. Każdy uczeń ma inne dane do projektu, gdzie Z to jest ilość zębów, to jest numer z dziennika plus 10. Zrobię przykład dla numeru 34, liczba zębów 44. Na początek przejdziemy na warstwę tarcza, utworzymy ją, tą już miałem utworzoną. Klikam okrąg. Od współrzędnych 0,0 wpisuję z klawiatury Enter. AutoCAD pyta mnie o promień. Tu jak widzę tutaj promień pierwszego okręgu ma być 10, po przekroju widzę 10. Wpisuję z klawiatury 10, Enter. Cała tarcza ma mieć średnicę 100, więc znowu okrąg, czyli mogę wkliknąć Enter albo tą ikonkę tutaj. Klikam Enter, pyta o środek, wpisuję 0,0, Enter. Pyta o promień, tu jak widzimy na przekroju 100, wpisuję 100, Enter. To jest nasza tarcza i w tym momencie piszę polecenie rzutnie i wybiorę dwie pionowo. Mogę przejść też na menu widok i konfiguracja rzutni wybrać dwie pionowo. W instrukcji w PDF-ie jest też opcja, żeby zrobić to na czterech rzutniach, cztery pionowo. Powiedzmy, że zrobimy to na dwóch, tak? W lewej jest rzut z góry, model szkieletowy, w prawej będzie rzut z góry, zrobimy izometryczne SW i na razie damy cieniowanie. OK. Teraz tak, przechodzimy po lewej, narysuję sobie taką linię pomocniczą tutaj od kwadrantu. OK. Jeszcze tutaj, żeby pokazać przekrój, jaki mamy zrobić. Tutaj jest tarcza. Przechodzę na prawą rzutnię. Wybieram polilinia.
Ok, jeszcze tu jedną rzecz, widok i przechodzę z widoku globalnego na widok w prawo, czyli chodzi o tą powierzchnię, bo na tej powierzchni będę rysował. Wracam na narzędzia główne, polilinia, wybieram z tego punktu. Tutaj jest, ile tutaj jest? 2 mm do góry, przeprowadzam do góry z orto i wpisuję 2. Później w prawo przeciągam, po lewej widzę, że to jest 30, wpisuję 30, Enter. Później przechodzę w dół, widzę, że tam jest jedynka, czyli 1, Enter. I teraz tak, prawo 20, Enter, do góry 1, Enter i w prawo 40, Enter i w dół, tu wtedy jest 2, Enter, Enter. Widzę, że połowa przekroju została narysowana. W tym momencie mogę wybrać tą polilinię, lustro i oczywiście orto cały czas włączone. Tutaj przeciągam i mam zrobiony przekrój. Mogę zrobić polecenie region, a wręcz powinienem. Tu Enter. Widzę w widoku cieniowanie, że wytworzył się region, wytworzyła się powierzchnia. I sprawa będzie prosta, wystarczy kliknąć na ten region, narzędzia 3D, przekręć, wybrać sobie punkt 0, 0, orto cały czas jest włączone, do góry oś i AutoCAD spyta mnie o kąt obrotu, tu z automatu jest 360, Enter i tarcza jest narysowana. Zrobię Ctrl Z. Co by było, gdyby AutoCAD bywa kapryśny? W widoku tutaj zrobiliśmy widok w prawo, żeby przejść na tą płaszczyznę tutaj. XY przestawiliśmy sobie i rysujemy właśnie na tej płaszczyźnie. Ale teraz tak. Co by było, gdyby był problem? Czasami AutoCAD bywa kapryśny, podam inny sposób na narysowanie tego. I to jest tak, narysujemy na tej płaszczyźnie i obrócimy to. Narzędzia główne, polilinia, kwadrant i teraz tak, w prawo było 2, tutaj było 30, tu było w lewo teraz 1, tutaj sprawdzę sobie na przekroju 20, wpisuję 20, znowu w prawo 1, I teraz 40. I tutaj mogę, OK. I teraz tak, mogę wziąć to, odbić, tak jak tam robiłem. OK. Tu widzimy, że to zostało narysowane. OK, przepraszam, nie dokończyłem polecenia lustra. Jeszcze raz klikam, tu oś, oczywiście Enter. Tu widzimy, co powstało. Wezmę to sobie na przykład na warstwę Defpoints i tą Defpoint zamrożę. OK, teraz widzimy, co powstało tutaj. Znowu zrobię region. Wybieram te dwie polilinie, Enter. Już mam taką powierzchnię, ale ona nie jest w tej płaszczyźnie, w której chcę. Dlatego biorę polecenie 3D obrót, OK. No i tutaj zielona płaszczyzna, 90 stopni, Enter. I mam to samo, co chciałem uzyskać w tamten inny sposób. Dobrze, to no wiadomo, ta sama kolejność narzędzia 3D, przekręć, wybieram ten region, punkt 0, 0, orto włączone, do góry, 360 stopni jest, Enter, wychodzi, tarcza jest zrobiona. OK. Mamy to samo. Teraz tak. Interesują nas jeszcze, tu jest tarcza, teraz utworzymy właściwości warstwy. Przechodzę na tą warstwę, zaznaczam Ctrl C, nazwę, biorę nową, Ctrl V, ząb, OK. Zmienimy kolor powiedzmy na, dobrze, zostawimy. Teraz tak, tarczę sobie, OK, ona jest bieżąca, nie mogę zamrozić. Przechodzę na ząb, tarczę w tym momencie zamrażam. OK. Rysuję jeszcze raz okrąg od 0,0 i promień 100. Enter. I teraz tak, co nas tu interesuje? Narysuję linię pomocniczą od współrzędnej 0,0 do kwadrantu. I ile zębów muszę wykonać? U mnie 44. Klikam na linię pomocniczą, wybieram szyk biegunowy, oczywiście punkt 0,0 i tutaj są parametry szyku. To wszystko zostawiamy. 44 zęby. OK. Stworzył 44 linie pomocnicze. Do czego teraz nam to było? Do wyznaczenia długości łuku, po której muszę wykonać ząb.
Nas interesują te dwie linie, czyli biorę łuk od, wyłączam już sobie orto, od jednej linii tu, dalej łuk od końca poprzedniego w dowolny punkt i do końca tej linii. OK. Teraz tak, Enter. Weźmiemy utnij, utnę sobie to. Już dalej to nie będzie mi potrzebne. Pozostałe rzeczy mogę usunąć, nie są mi potrzebne. To jest nasz ząb. Ja pokazałem, żeby zrobić taką, jakby to powiedzieć, dziurę. Niektórzy uczniowie stwierdzili, że no tak, ale to tak nie wygląda. Nie ma dziur w zębach. Jakbyśmy, ok, żeby stworzyć taką dziurę. Powiedzmy, że ten ząb już będzie tak, jak chcę. OK. W tym momencie tworzę regiony, region, mniejsza, to jest to, co chciałem zrobić, dziurę, drugi ząb. I zauważcie, że ja skopiowałem tą mniejszą. Stworzę warstwę ząb 2, ponieważ uczniowie powiedzieli, że no, nie ma takich, więc wrzucimy to na warstwę ząb 2. Warstwę ząb 2 damy inny kolor, na przykład taki, jak warstwa, OK. I znowu region, zaznaczam, OK, bo jestem na warstwie ząb, przechodzę na tej, więc utworzył region, przechodzę na warstwę ząb 2. I teraz tak, narzędzia 3D, sprawdzimy wysokość, jaką muszę wyciągnąć. Ząb ma wysokość 2. OK, więc wyciągnij najpierw ten element 2. On oczywiście zmienił mi go na warstwę ząb, dlatego że jest aktualna. Znowu przerzucam go na warstwę ząb 2. I teraz kolejne elementy, czyli najpierw zaznaczam oba shiftem, odznaczam większy i do góry 2, Enter. I teraz ten większy też 2, Enter. I teraz narzędzia 3D, różnica, większy, Enter, mniejszy nie chcę. O, zaznaczyło, zaznaczam.
Jakby nie chciało, to wtedy ten większy odznaczam z shiftem. OK, Enter. I proszę, tu jest ta dziura, która niektórym uczniom nie pasowała, ale my ją wypełnimy, powiedzmy, plombą, innym materiałem. Przesuń, zaznaczam ten element, róg, róg, proszę, zrobione. I teraz tak, koło niepotrzebnie usuwałem, 0,0, Enter, 100, Enter. Dobrze. I teraz szyk, te elementy, Enter, wybieramy środek 0,0 i 44, Enter, proszę. Trzeba jeszcze OK, tarcza, warstwy, tarcza, OK. Tu miałem na defpoints.
Nie zamieniła monet, słaba kawa czy deszcz.
OK, tarcza jest. I musimy sprawdzić jeszcze jedną rzecz. OK.
Zabiłam. Nie przeczę.
Szyk. Przesuń w dół. 1, Enter. OK. Widzimy tutaj. Możemy to sobie zobaczyć jeszcze oczywiście na czterech rzutniach. Poćwiczymy polecenie rzutnie. 4 równe, OK. Teraz tak, tu jest góra, tu będzie przód, prawo, a tu izometryczne SW. OK. Zadanie wykonane. Dziękuję, pozdrawiam.